Dzisiaj mam dla Was aż trzy propozycje. Focus, Puma, Kuga. Trzy właściwie nowe samochody od naszego partnera Bemo Używane przy ulicy Mogileńskiej w Poznaniu. Trzy auta, które rewelacyjnie się sprzedają, które często kupujecie, więc dzisiaj taki film. Propozycja numer jeden, jakże rodzinny, pojemny kombi Ford Focus. Samochód to hybrydowa wersja z dwudziestego czwartego roku, która ma przejechane zaledwie szesnaście tysięcy kilometrów, także bardzo fajna świeżynka za niecałe sto tysięcy złotych. I druga propozycja, Ford Puma, auto również z dwudziestego czwartego roku, w benzynie tym razem, z trochę większym przebiegiem, bo trzydzieści sześć tysięcy kilometrów, ale za to z trochę niższą ceną, bo niecałe dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. A propozycja numer trzy to ten S U V Ford Kuga, w którym na wejściu zachwyciła mnie ta wizualizacja górska, jaka jest tutaj za kierownicą. No muszę przyznać, że jako niejaki miłośnik podróży, przyrody i gór trafiło to do mnie. Samochód jest również właściwie jak nowy, dwadzieścia sześć tysięcy kilometrów ma przejechane, półtora litrowy silnik, sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, no ale cena również adekwatna, bo niecałe sto piętnaście tysięcy złotych, no ale widać, że jest to chyba najgrubsza z tych trzech propozycji. Wszystkie te trzy auta, ale również wiele, wiele, wiele więcej znajdziesz u naszego partnera Grupa Bemo Używane przy ulicy Mogileńskiej w Poznaniu, a także na autoplac kropka p l, bo tam szczegóły tych ofert. Zapraszamy.